Dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj jest taka pogoda już wczesno-wiosenna, koniec zimy. Żurawie odlatują tam właśnie w tle, fajnie sobie lecą. Nie wiem, czy to widać, kamera pewnie nie ściąga, ale my dzisiaj mamy mm, fajną pilarkę, taką zgrabną, malutką, Stihla sto osiemdziesiąt. Taka się wydaje mała zabawka, a ona ma, słuchajcie, trzydzieści dwa centymetry pojemności, jeden przecinek cztery konia, przepraszam, jeden przecinek cztery K W, jeden przecinek dziewięć konia.
K W.
Taka moc przeciętna, można powiedzieć nawet, że mała, ale jest taka zadziorna ta pilareczka. Na łańcuchu tutaj, tutaj mamy półdłuto, trzy ósme. Fajnie to wszystko chodzi. Chcemy Wam zademonstrować ją, bo warta jest uwagi. Trafiła w nasze ręce dość przypadkowo. Oczywiście niesprawna, ale już jest sprawna. Troszkę rzeczy tam było trzeba wymienić, warto było. Wstawiliśmy parę elementów nieoryginalnych, tylko wyrób rzemieślniczy. Nawet niektóre elementy to nawet nie z Chin, tylko po prostu polski wyrób. Nawet Polacy dorabiają takie części do tych pilarek. Dużo tego jest w Polsce, dużo ludzi używa. Sporo jest nawet z tych starszych modeli pilarek niemieckich. To wszystko jest kompatybilne, więc te piły są ciągle. Wielu osób uwielbia te piły Stihl, bardziej im się podobają stylistycznie, cenią sobie lepiej markę Stihl. My akurat z Maćkiem, cześć Maciek, my akurat z Maćkiem przypadamy, nie przypadamy za akurat tą marką, my inne cenimy, ja na przykład wolę Husqvarnę, Maciej woli Dolmary, ale my z tego powodu sobie oczu nie wydłubujemy, razem potrafimy funkcjonować.
Cześć, cześć.
I teraz Wam pokazujemy markę Stihla. Od czegoś trzeba zacząć. Kiedyś robiłem o pile zero dwadzieścia trzy, dzisiaj pokażę Wam, jak, jak sobie radzi sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, bo najmniejsza to chyba w Stihlu jest sto siedemdziesiąt, z tego co pamiętam.
sto osiemdziesiąt.
A teraz pokażę Wam tą sto osiemdziesiąt. Mamy tutaj kawał, niewiele tego drzewa dzisiaj mamy, ale trochę jest. Potniemy sobie topole, osikę. Macie, to jest topole, to osika.
To osika.
Osika, nie?
Osiki, tak.
No. Także, no to cóż, zabieramy się do dzieła.
To może pokażemy, jak wygląda.
Ano?
Tutaj, <clears throat> żeby zdjąć obudowę, to trzeba nacisnąć gaz, dać do samego dołu.
Żeby uruchomić.
Nie, żeby zdjąć obudowę.
Aha.
I tutaj, o, mamy tak, tak, taki filterek.
Taki filcowy jest.
Wow, wszystko. Naprawdę to takie wygląda w ogóle, no tutaj nie miało co się niszczyć, ale czysto to wygląda. Champion, pewnie oryginalna jeszcze świeca, czy zmieniałeś?
Mhm. Nie, to jakoś wsadziłem, taka jaka w garażu leżała.
Pierwsza lepsza.
Tak.
Cewka wysokiego napięcia u góry. Koło y, magnesowe czyściutkie, jak nowe, białe. Mm.
Nie wygląda, żeby była jakoś mocno używana.
Korki. Zobacz, Maciej, korki jeszcze na śrubokręt, takie kiedyś były.
Tak, tak. No ale zobacz, jest dwa tysiące szósty napisane, nie wiem jak.
Czy co, dwa tysiące szósty rok?
Tak.
No to widzisz. M S sto osiemdziesiąt. Tutaj jest napisane to. M S sto osiemdziesiąt, dwa tysiące szósty rok. Yy, tak, ale wszystko jest w oryginale, nic tu nie zmieniane.
No, swoje lata ma. No to prowadnica nie było. Znaczy nie miałem łańcucha do prowadnicy, to założyłem swoją.
Tak. Pilarka u kogoś była użytkowana dość po macoszemu, to znaczy nic jej nie regulował, nic nie patrzył i delikatnie ją przytarł. Tak, Maciej?
Znaczy to tam takie ma ryski na cylindrze lekkie, ale nie dużo tam.
Niewielkie. Ale e, po...
Ale działa dobrze.
Tak. Nic tu żeśmy nie zmieniali, cylinder oryginalny, wszystko jest oryginalne, nic tu nie rozkręcane. Także... E, ale zmieniłeś tak, e, dzwonek zmieniłeś, czyli e, osprzęgła zmieniłeś.
Dzwonek od, od sprzęgła, tak. No już tak były, aż przecięte były te, te, te ząbki, także wstawiłem za gotówkę za dwadzieścia pięć złotych.
Ta. No, tak jak żeś mówi. I to, to, to jest właśnie ten polski wyrób?
No, no, znaczy tam kod kreskowy był polski, myślę, że tam nie wiadomo jak to tam.
Mhm. To jest piła, słuchajcie, na karterze takim plastikowym. Ona chyba z tyłu miseczkę taką malutką ma.
Tak, tam miseczkę ma, tak, tylko miseczkę.
No. I co? Jest taka no czwórna. Zaraz zobaczycie, zaraz zobaczycie, jak sobie fajnie radzi.
Lekko w miarę.
Dla osób, które... Ma jedną rzecz, której ja nie, nie lubię w tych Stihlach, w tych małych. Ma regulację gaźnika tylko jedną śrubką.
Tak, tak. Ale można też zmienić gaźnik taki z normalną regulacją, tak, tam.
I to jest... Tak? I ja tego nie lubię, bo to jest taka niezbyt dokładna ta regulacja.
Tak, tak, tak. Bo tutaj nie ma śruby od regulacji przepustnicy i tak obroty wolne i dawkę ustawia się do śrubu i tak pomiędzy trzeba trafić.
Tak. Jednocześnie. Tak. I górne, i dolne. No.
Tak, tak.
I słuchajcie, czasami jednak jak się to nieprecyzyjnie ustawia, tutaj ciężko jest precyzyjnie ustawić, to czuć w spalinach niespaloną benzynkę.
Tak. No właśnie tak z paliwa to sporo zużywa.
Trochę no drażni jednak to. I te, to właśnie te gaźniki małe, nieprecyzyjne, to one nie są ekonomiczne.
Mhm.
Robota się robi, moc ma, ale czuć te paliwo w okolicach operatora. No i nie jest, tak jak Maciej mówi, zbyt oszczędna, ale tu nic na to nie po...
Myślę, że żeby zmienić gaźnik na taki z tą regu...
Ciekawe, czy są takie oryginalne z dwoma śrubkami.
Nie, są, można kupić tam.
Tak, tak.
Jakieś Walbro wstawić, czy tam, czy Zamę jakąś taką, że są, że normalnie ma trzy śrubki do regulacji, jak, jak każda.
Ja wiem, że ja próbowałem y, dopasować gaźnik do G Z czterysta, to ciężko jest tam dopasować. No, niby to tam chodzi, ale to...
Znaczy chyba w tych, bo to jest sto osiemdziesiąt, chyba były wcześniej zero osiemnaście, coś takiego.
Tak, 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 tak.
To chyba w tamtych były jeszcze takie gaźniki z tymi trzema śrubkami.
Z dwoma. Mhm.
Także tu już coś tam poprawili i zmienili symbol.
W tych korkach często kiedyś jak śrubokrętami ktoś tam naciskał, dziury się robiły, wyciekało.
Na dziury się robiły.
Nawet w tej dwudziestej trójce też taka historia była, ale żeśmy zmienili na inny już ten korek.
Mhm.
Także to takie dość kiedyś było typowe. No jak ktoś chciał odkręcić koniecznie śrubokrętem, to wciskał na maksa, ile się tylko da i dziury robił w tych korkach. No nic, zobaczmy jak to chodzi, bo już się ciemno robi.
Myślę, że ten egzemplarz nie był jakoś mocno yy, eksploatowany, bo to jeszcze oryginalny ten dzwonek był.
Eksploatowany. No. Mhm.
Wymieniłem. Także pierwszy. To tak myślę, że nie było tak tragedii.
A prowodnica była też pierwsza, czy nie?
Mam, mam, tak, pierwsza, no oryginalna.
Oryginalna? No, czyli po prostu ktoś...
Chyba paliwa brakuje.
Zapycha.
Czyli taką małą piłą też można zrobić wiórki dla chomika i na rozpałkę.
Kwestia tutaj tej obudowy, bo w niektórych się zapycha, a w niektórych nie.
Tak. Mhm.
A tutaj spoko. To tak dwa dni na słoneczku i suchutkie.
Co Maciej, możesz jeszcze o tej pile powiedzieć?
Co tutaj powiedzieć? No dużo pali tutaj. Jakoś tak
Czyli podobnie trochę jak, e, jak C S pięćset, C S trzysta pięćdziesiąt dwa w Echo.
jak Chińczyki.
Też malutka, ale też sporo pali.
Tak?
No, tam też ona ma pali.
No z czegoś tą moc musi wziąć. Przecież tutaj jest tam te trzydzieści dwa centymetry.
No. Ona jest, tamta jest też niezawodna, ale e, potrafi skotłować. Nie, dużo, nie?
No właśnie.
Tutaj trzeba sznurek jeszcze do tego.
No to widzisz. No to tam już zużyty pewnie sprężyny trochę.
Mm.
trzydzieści dwa centymetry, no i prawie dwa konie.
Co to jest, nie? Mm.
Tu masz w Chińczykach tam jest pięćdziesiąt centymetrów i tam to pewnie dwa i pół konia ma, także tutaj trochę jest różnica.
Ta, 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 ta.
No ale może taka jak mała gałęzióweczka fajna jest.
No.
Także ma już swoje lata, na pewno nie ma tej mocy, co, co powinna mieć, mi się wydaje. Chociaż i też tak fajnie działa, to nie?
Gor-, w gorszym stanie się widziało i jeszcze ludzie coś na nim robią, także i chwalą, że super chodzi i w ogóle.
No właśnie. To masz sześć, szesnaście,
A ta, no,
szesnaście lat.
no.
Także to tutaj
A lekka nie obciąża kręgosłupa, można sobie gałęzie poobcinać. Taka gałęzióweczka fajna.
Tak, tak, tak. Ale zobacz, i grubsze tam idzie, tam bez problemu.
Tak, przecież przed chwilą e, pokazywałem tam, że i grubsze.
To jest kwestia tylko, no musi być ostry łańcuch, takie zresztą jak w każdej.
No.
Dobra, kończymy i spadamy.
Wiosny się chce, już takiej z zielonymi liśćmi, ale jeszcze nie ma tego.
Jeszcze miesiąc i będzie zielono.
Żurawie słychać e, już w bruzdach, e, tam gdzie orka, e, śnieg ginie, także wiosna.
No to jeszcze o tej porze to jeszcze może i napadać i zginąć, także tu różnie może być.
No. Te Podlasie nasze, ładne, nie?
No, chyba najładniejsze.
Nie ma ładniejszych ziemi jak na Podlasiu.
Nie ma. I dzie- dziewczyn nie ma ładniejszych na Podlasiu.
No to też, no. No dobra, to cześć, cześć, pozdrawiamy serdecznie, do widzenia.
Do następnego.